Hejka, tu Kingwin, przed wami kolejny odcinek ze Star Stable i jest to kolejna środowa aktualizacja. W tym tygodniu Star Stable dodało nowy wyścig, w sensie to jest wyścig od... Nie wiem, jak się wymawia to imię, więc no. Od Guillermo Gaida? Gadea? Naprawdę nie wiem, jak to się wymawia. Ale dobra. Witaj, o rany, ale tu zimno. Jestem Guillermo Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych KJ. KJ to skrót od koni Jorviku, jeżeli tego jeszcze nie wiesz. Ta mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras koni oraz ras o podobnych cechach. Uważam, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Tym razem mamy trasę praktycznie na końcu świata. Nie wiedziałem, że będzie tak zimno. By stanąć do tego wyścigu, musisz przyjechać na koniu fryzyjskim, fiordzkim lub rasy Kliedest. Jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. By wziąć udział w tym wyścigu, musisz dosiadać konia fryzyjskiego, fiordzkiego lub rasy Kliedest. Gotowa? Do dzieła! I ten wyścig będzie tu do 1 września. I w sumie to chyba tyle z informacji. Pewnie coś, o czymś zapomniałam. Ale no. Zapewne zauważyliście, że przez w sumie miesiąc nie nagrywałam. I po prostu wyjechałam, byłam na rekolekcjach i po prostu no, nie miałam tam jak nagrywać. W ogóle komputera ze sobą nie brałam. Więc no, nie zdążyłam Was też poinformować, gdyż miałam nadzieję, że po prostu uda mi się nagrać jeszcze tą aktualizację, jak było z koniem dla Mai, ale nagrałam ją i nie zdążyłam ją obrobić ani wrzucić i wyjeżdżałam wtedy gdzieś indziej, gdzie też nie miałam jak nagrywać. Więc mam nagraną tą aktualizację z Mają i powiem tak, to zależy od Was, czy chcecie, żebym ją wrzuciła, bo mogę ją wrzucić, bo mam ją nagraną, ale no tam jest też dużo gadania o tym, że mnie nie będzie. <laughs> Więc usunę te momenty, no ale w sensie, czy chcecie, żebym to wrzucała, bo jak nie, to nie.
No teraz już jestem, więc będę nagrywać. Kupiłam sobie tego konia. Jestem bankrutem w Starcoinsach. No. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń. Ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. Tak, dostajemy 150 PD dla konia. I w sumie to już jest tyle w przyszłym tygodniu. Znów będzie coś dla klubów. Ja się nie znajduję w żadnym klubie. No, ale to zobaczymy, co będzie. I w sumie to już cała aktualizacja. Star Stable nic więcej nie dodawało. Wyścig był fajny. Jest spoko. No, szkoda, że tylko wyścig, ale i tak był spoko wyścig. No, dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego dnia lub nocy i cześć!